Zebraniem mieszkańców osiedla Sobieskiego, które odbyło się w zeszły wtorek, zakończyło się tegoroczne walne zgromadzenie członków Spółdzielni Mieszkaniowej Lokatorsko-Własnościowej w Legionowie. Podobnie jak to było na innych grupach, także w przypadku osiedla Sobieskiego, frekwencja nie była imponująca. Na ponad 2600 uprawnionych do głosowania na sali było obecnych zaledwie 27 spółdzielców. W sprawozdaniu zarządu SMLW za 2018 rok Szymon Rosiak, podobnie jak i na pozostałych częściach walnego, mówił przede wszystkim o kondycji finansowej spółdzielni oraz o realizowanych planach i inwestycjach. Jeśli idzie o osiedle Sobieskiego, to jego mieszkańców dotyczyła jedynie budowa nowej siedziby administracji osiedla, która z zaplecza sądu przeniosła się do nowego budynku w pobliżu skrzyżowania ulicy Warszawskiej z Sobieskiego. Drugi ważny punkt tej części walnego zgromadzenia członków SMLW to były wybory do Rady Osiedla Sobieskiego. Podobnie jak i na innych zebraniach, tu również wśród kandydatów były niemal same znane twarze.
Proszę Państwa, mieszkanką Legionowa jestem dokładnie od 28 sierpnia 80 roku i uczestniczę w pracach Rady Osiedla od powstania pierwszej Rady Osiedla. Cały czas zależy mi na tym, ażeby nam, mieszkańcom, żyło się lepiej, przyjemniej, a przede wszystkim bezpiecznie. Także będę starała się dołożyć wszelkich starań, ażeby dalej prowadzić prace związane z polepszaniem naszego bytu.
Od 34 lat mieszkam w Legionowie, a w Radzie Osiedla jest, no nie wiem <laughs> ile już lat, a obecnie biorę udział, żeby załatwić sprawę przy bloku numer 407 przebudowa chodnika, ale to jest jeszcze w trakcie dopiero rozmów.
Mieszkańcem osiedla Sobieskiego jestem od 79 roku. Obecnie od tego roku już jestem na emeryturze. W Radzie Osiedla jestem od kilku kadencji.
Jestem Marianna Sowińska, mieszkam na osiedlu Sobieskiego od zasiedlenia, od 38 lat. Jestem na emeryturze i wolny czas chciałabym poświęcić dla ludzi potrzebujących jakiejś pomocy. Od kilku lat jestem w Radzie Osiedla.
Na rzecz naszego osiedla pracuję od bardzo dawna. Proszę o Państwa głosy, abym mógł dalej pracować dla naszego wspólnego dobra. Dziękuję.
Członkiem Rady Osiedla jestem, już nawet nie pamiętam, którą kadencję. Starzeję się razem ze spółdzielnią, ale mam wrażenie, że jeszcze w nas ten zapał takiej społecznej inicjatywy i rozwiązywania problemów mieszkańców nie wygasł, dlatego Proszę Państwa o poparcie mojej kandydatury. Dziękuję bardzo.
Uchwały, nad jakimi podczas tegorocznego walnego głosowano, dotyczyły m.in. zatwierdzenia sprawozdań zarządu i Rady Nadzorczej oraz sprawozdania finansowego za 2018 rok, udzielenia absolutorium członkom zarządu SMLW, podziału nadwyżki bilansowej za lata 2016, 2017 i 2018, oznaczenia najwyższej sumy zobowiązań, jakie spółdzielnia może zaciągnąć oraz upoważnienia zarządu SMLW do wystąpienia z organizacji gospodarczej i zbycia udziału. Wszystkie uchwały zostały przegłosowane.